Razem z nami, zgodnie z zapowiedzią, już jest profesor Mariusz Jędrzejko, pedagog specjalny i społeczny, socjolog i logoterapeuta z Akademii Piotrkowskiej. Dzień dobry, panie profesorze.
Kłaniam się Państwu, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie profesorze, snus, guma, a może jeszcze coś innego? Co zażywał na wizji podczas piątkowej debaty Karol Nawrocki? Pytam pana jako terapeutę uzależnień. Czy pan wie?
Dalibóg nie wiem. On wie i powinien to powiedzieć, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Dla mnie jako dla terapeuty jest jedna rzecz zastanawiająca, że w sytuacjach, kiedy płynie przekaz do całej Polski, nie jest w stanie opanować swoich emocji i coś przyjmuje. Ponieważ tego typu substancje najczęściej właśnie regulują emocje i uspokajają człowieka, to znaczy, że możemy mieć do czynienia z sytuacją, w której przyszła głowa państwa nie umie bez czynnika zewnętrznego panować nad swoimi emocjami i byłoby to coś niebywałego, po prostu niebywałego. Myśmy mieli już prezydenta alkoholika, mieliśmy prezydenta nadużywającego alkoholu, ale nigdy nie mieliśmy w związku z tym żadnych skandali. No, uzależnienia są częścią życia człowieka, natomiast kiedy obserwuję to, jak zachowuje się kandydat pan Nawrocki, to chciałbym Państwu zwrócić uwagę na pewien niezwykły mechanizm. Otóż Karol Nawrocki uczy się błyskawicznie. Przypomnijcie sobie film Park Jurajski, jak uczyły się dinozaury. I on w tych różnych dziwnych sytuacjach nauczył się na przykład nieodpowiadania na merytoryczne pytania, niezwykle ważne. Dziennikarze z różnych stron zadają mu pytanie, a on z kamienną twarzą przechodzi obok tego i nie odpowiada. Jeśli człowiek nie odpowiada, to znaczy, że ma coś do ukrycia albo nie rozumie zadawanego mu pytania. Natomiast niezwykle niebezpieczne jest to, że on się tego mechanizmu nauczył błyskawicznie, bo tak myślę sobie, że jak był wystawiany, to jego polityczny mentor rozważał również taki wariant, że on te wybory przegra. A teraz pracuje na co dzień z osobami z zaburzeniami, z uzależnieniami. A teraz wydaje mi się, że gdyby Karol Nawrocki został prezydentem, to on się urwie wszystkim. Dlatego, że to jest tego typu osobowość.
Panie profesorze? Proszę, proszę dokończyć.
Taka, która walczy i która nie zważając na to, co się stanie, bo tak się zachowują kibole, oni na nic nie patrzą, będzie szedł do przodu. I Ja jestem humanistą, ale to byłoby po prostu coś niebywałego, że oto naszym najwyższym przełożonym jest człowiek, który nie umie zachować wewnętrznego spokoju własnymi zasobami.
Panie profesorze, ale sugeruje pan w tej wypowiedzi, że to nie nikotyna, że to może być coś mocniejszego?
Ja nie wiem, co to jest. Ja tylko tak mogę odpowiedzieć, bo tak, kandydat na prezydenta mówi do opinii publicznej.
No bo wspomniał pan, że się niewątpliwie tak szybko uczy, tak? Że to jest coś, co go wyróżnia spośród polityków, jeżeli dobrze pana...
Tak, on się uczy najszybciej ze wszystkich, dlatego że z osoby, która niezwykle marnie wypowiadała się, marnie się zachowywała, on w tej chwili ma jasną, zdecydowaną sylwetkę twardego człowieka, skonstruował się wewnętrznie, udziela odpowiedzi, tylko że bardzo często są to odpowiedzi, które nie mają nic wspólnego z tym, jakie dostaje pytanie. Czyli świat zewnętrzny niech sobie będzie, a ja wyznaczyłem sobie cel, jakiś robię. Tylko pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Zaproponował, aby kandydaci na prezydenta poddali się testowi.
Mhm.
A ja robię testy swoim pacjentom, tylko że test można robić w ciągu 24 godzin, a ta propozycja pojawiła się 48 godzin później. Nic nie można zbadać. Znaczy można, ale to już są dużo bardziej...
Ależ panie profesorze, nawet poddał się dzisiaj testowi na obecność narkotyków i jak sam poinformował, wynik badania jest negatywny. Ale mnie zastanawia chociażby fakt, no właśnie, dlaczego po 4 dniach?
No musi być negatywny. Tak, bo tego typu substancje, no jeśli nawet weźmiemy test ślinowy, najbardziej wiarygodny, to ten test działa w ciągu 24 godzin. Później on, no powiedzmy, że jeszcze tam 4-8 godzin wykaże jakąś obecność, ale po 72 godzinach nie ma mowy, nie będzie żadnego śladu. Nie, ja nie mogę powiedzieć, że jest to cokolwiek innego, bo bym musiał mieć to w ręku. Natomiast niewątpliwie opinia publiczna zauważyła, że
Mhm. I coś się wydarzyło na naszych łączach, panie profesorze? Czy pan...
Halo, halo?
O tak, słyszymy się.
Tak. Niewątpliwie opinia publiczna widziała, że czymś reguluje swój stan napięcia. Chciałbym usłyszeć od niego czym.
Mhm.
Może to był cukier, może to była bardzo wysoka dawka nikotyny, która błyskawicznie przenika barierę krew-mózg i zresztą to palacze o tym wiedzą bardzo dobrze, albo osoby, które palą e-papierosy, że ta reakcja jest dosłownie po 2, 3 sekundach. Tylko państwo jako dziennikarze wyciągnęliście z zasobów, którymi dysponujecie, wiele takich sytuacji. No i teraz jest pytanie, czemu ten pan nie podejmuje starania, żeby to uregulować, żeby pójść do terapeuty, albo żeby powiedzieć, bo być może, że bierze na przykład leki na astmę, tak? Tylko no, ja tego nie rozumiem.
Mhm. No
Dlaczego otwarcie nie powie, posłuchajcie, mam problem, O, mam problemy, przyjmuję co kilka godzin taką a taką substancję, ona nie stanowi żadnego problemu, tak jak setki tysięcy Polaków przyjmuje elektroniczną formę nikotyny, ale my tego przekazu nie słyszymy.
on sam... Mhm. No właśnie, panie profesorze, szef sztabu Paweł Szefernaker precyzował w sieci, że to był snus, którego sam kandydat na prezydenta nazwał gumą nikotynową. Później słyszałam sformułowanie saszetka nikotynowa. Na te słowa zareagowała minister zdrowia Izabela Leszczyna, pisząc w sieci, że snus z gumą nikotynową nie ma nic wspólnego.
Oczywiście, że nie.
Snusy w przeciwieństwie do woreczków nikotynowych są niedozwolone w większości krajów Unii Europejskiej ze względu na zawartość tytoniu i związane z tym zagrożenia. Woreczki nikotynowe nie są...
To jest bardzo wysoka dawka nikotyny, sięgająca w niektórych przypadkach nawet 8-10 papierosów, czyli w ciągu jednej, drugiej, piątej, dziesiątej sekundy człowiek otrzymuje nie 0,6 mg, nie 0,8 mg nikotyny, tylko 8 mg nikotyny. I to jest zastanawiające, bo wtedy mówimy o głębokim uzależnieniu.
Czyli nie wystarczały papierosy, tak? I wtedy...
Nie, absolutnie nie. No mocny papieros to 2 mg, nie? A dzisiaj nawet spotykamy się ze snusami, które mają po 24 mg. To jest w ogóle wielkie wyzwanie. Ja mam coraz więcej młodych ludzi, 13-14-letnich, którzy są uzależnieni od nikotyny nietytoniowej.
No właśnie, panie profesorze, ale z czego się bierze tak duże uzależnienie?
No bo to jest substancja, która błyskawicznie przenika do mózgu, ma bardzo silne oddziaływanie na układ dopaminogenny, ona produkuje bardzo dużo dopaminy. Mózg człowieka się tego uczy i ten podwyższony poziom dopaminy traktuje jako poziom naturalny. I to jest bardzo ciekawe. Jak zaczyna ta dopamina albo serotonina, czyli nagroda, spadać, to ona nie spada do stanu naturalnego, ona spada poniżej i wtedy pojawia się niepokój i człowiek podejmuje działania przedświadome. To, co zrobił Karol Nawrocki na wizji, to nie było działanie świadome, to było działanie przedświadome, bo jego mózg zawołało to i zrobił to przy kamerach, na oczach, nie wiem, miliona, 2 milionów ludzi, nie zważając w ogóle na to uwagi. To jest właśnie to przedświadome działanie świadczące o głębokim stanie uzależnienia.
Czyli rozumiem, że regularne stosowanie takich produktów może prowadzić do tego silnego uzależnienia, czy też wywoływać podobne.
Tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie musi być seria długa brania tej substancji, ale naprawdę, dalibóg, ja nie wiem, co bierze kandydat. I to jest w ogóle takie bardzo smutne, wręcz żenujące, że stając przed wyborem głowy państwa, kogoś wobec którego będziemy zdejmowali czapkę, będziemy mówili przy powitaniu, że jestem zaszczycony, że mamy człowieka, który kandyduje i nie chce nam tego powiedzieć. Ja jestem głęboko tym zasmucony, naprawdę. Nigdy w życiu, a uczestniczę świadomie we wszystkich wyborach polskich prezydentów, nigdy nie stanąłem wobec takiej sytuacji, żeby kandydat w taki sposób się zachował. Nie wiem, co powiedzieć, bo moje zasoby słów takich bardzo stanowczych są ograniczone. Ale chcę wam powiedzieć, że tego typu ludzi, właśnie takie, ja ich nazywam dinozaury z Parku Jurajskiego, które się szybko uczą i są bezwzględne, mamy w rzeczywistości społecznej i publicznej coraz więcej.
Ale panie profesorze, ale myśli pan, że to właśnie to kandydowanie na urząd prezydenta mogło sprawić, że właśnie Karol Nawrocki być może nie radził sobie z tymi emocjami, z tym całym obciążeniem psychicznym, jakie na niego spadło i dlatego zaczął sięgać po snusy?
Oni są niebezpieczni.
Czy to jest zbyt krótki okres? Czy to się już musiało zacząć dużo, dużo wcześniej?
No nie, to wystarczy kilkanaście, kilkadziesiąt dni, żeby w mózgu pojawiły się reakcje. Tak, jest możliwe. Trzeba, no przyznajmy tak, kandydaci na prezydenta mało śpią. Są obciążeni, co chwileczkę członkowie sztabów zadają im pytanie, mówią, co się dzieje. Chcą wiedzieć, co jest w social mediach, chcą wiedzieć, co jest w mediach publicznych, u szamana w Toruniu, czy wszystkie tam inne rzeczy chcą słuchać. Są przerażająco przeciążeni natłokiem informacji, które otrzymują codziennie. I to trudno jest to wytrzymać, więc jak można odreagować? Można odreagować sportem, tańczeniem, słuchaniem muzyki, wiele sposobów, ale najłatwiej to jest sięgnąć właśnie po alkohol albo po nikotynę.
Mhm. Jeżeli dobrze usłyszałam, to wspomniał pan gdzieś w swojej wypowiedzi między wierszami, że ma pan pacjentów, osoby uzależnione od snusów czy też saszetek nikotynowych. I
Połowa dzieci.
jak wygląda walka z tym nałogiem?
Połowa dzieci na początku to jest Armagedon, dlatego że w głowach jest bardzo silne pobudzenie dopaminy, czyli przyjemności. I kiedy my robimy najnormalniejszy detoks, to jest detoks behawioralny. Nie dostaniesz po prostu tego, to czasami dostają, w cudzysłowie powiem, małpiego rozumu. To są dzieciaki, które nie można odpuścić nawet 10-20 minut. My mamy swoją metodę, bardzo ciężka praca, ponieważ nasz ośrodek ma ogród, sad, wszystkie inne rzeczy.
Mhm.
Są bardzo dużo w przestrzeni zielonej. Przestrzeń zielona wyraźnie obniża poziom kortyzolu, czyli napięcia stresu, ale to jest 7-8 dni takiej nieustannej walki, opieki i mówienia, musisz to przeżyć, to nie ma innego wyjścia, na to nie ma antidotum. Znaczy można by dawać paski nikotynowe, tak? Ale ja jestem zwolennikiem, że jak są młode organizmy, silne układy krążeniowy, silne układy oddechowe, to on wytrzyma, nie? Tylko po prostu trzeba tej determinacji. To jest wiele tygodni pracy z taką osobą, a później utrzymywania abstynencji, bo to nie można sobie nawet jednego papieroska czy czegokolwiek wziąć gdzieś tam na trawniku w dniu imienin albo razem z kolegami na spacerze. Po prostu trzeba trwać, podobnie jak w abstynencji musi trwać alkoholik.
Czyli to nie jest takie łatwe, nawet gdyby teraz Karol Nawrocki już po zakończonej kampanii chciał z tym nałogiem się rozstać.
Nie. Ktokolwiek by to był, czy to jest kandydat, pan Karol Nawrocki, czy ktokolwiek inny, to ci, którzy palą, to wiedzą, jak trudno jest to rzucić. Właśnie ze względu na ten niezwykle wysoki poziom podniesionej dopaminy i serotoniny w mózgu.
Mhm. Zwierzchnik Sił Zbrojnych nie może mieć nałogów, które powodują, że nie w pełni świadomie będzie podejmował decyzje w najważniejszych sprawach, powiedział w poniedziałek prezydent Andrzej Duda. Dodał, że całkiem byłoby rozsądne, gdyby w rzeczywistości taka kwestia była sprawdzana. Troszkę wracam do tych testów, panie profesorze. No to co należałoby dziś zrobić? Jak to sprawdzić, żeby to było rzetelne badanie?
No tak, ale no być może, że powinien być jakiś sposób zapewniający absolutną tajemnicę i intymność weryfikowania, czy osoba kandydująca na tak wysoki urząd nie jest uzależniona na przykład od leków przeciwbólowych, od narkotyków. Zupełnie nie wiem, jak to zrobić. Natomiast sugerowanie, że kandydat jest, bo w wystąpieniu pana prezydenta Andrzeja Dudy była taka sugestia, tak, chyba tak nie powinno się mówić. Ale pytanie brzmi w ogóle, bo to ono jest kluczowe. Dlaczego Karol Nawrocki nie chce tego przerwać? Przecież uzależnienie od nikotyny nie jest zbrodnią.
Mhm.
Uzależnionych od nikotyny w Polsce jest kilkaset tysięcy młodych ludzi, kilka milionów dorosłych Polaków. Czemu nie chcę powiedzieć? I to mnie zastanawia, nie? Ja bym po prostu powiedział, no okej, należysz do grona, licznego grona, które sobie nie radzi z nikotyną.
No bo być może jest tak, jak rozmawialiśmy, że po prostu Karol Nawrocki czeka do zakończenia kampanii i myśli, że wtedy będzie mu łatwiej, a wcale łatwiej być nie musi, o czym pan profesor wspominał. Panie profesorze, spoglądam na zegarek, to jeszcze jedno mam ważne pytanie, bo pani minister Leszczyna mówi, że to jest substancja szkodliwa, nielegalna i bardzo źle wpływa na młodzież.
No,
To jest promowanie substancji i może się obrócić przeciwko nam. Może, pana zdaniem?
To ciekawe, co mówi pani minister, bo gdyby pani minister obserwowała wyraźnie rzeczywistość społeczną, to by na samym początku swojej kadencji przygotowała błyskawiczne rozwiązania zakazujące sprzedaży wszelkich elektronicznych form nikotyny.
Mhm. O właśnie.
To jest... Nie zgadzam się z tym, co mówi pani minister, oczywiście zgadzając się co do działania tych substancji, dlatego że to jej resort za to odpowiada. Ja powiem więcej. Od samego początku, od 1990 roku, wszystkie kolejne polskie rządy spóźniły się na wszystkie najważniejsze zagrożenia zdrowia młodych i starszych Polaków. Na energetyki, na dopalacze, na po prostu masową sprzedaż leków OTC, elektroniczne formy nikotyny. Żaden z rządów, dysponując narzędziem w postaci Centralnego Urzędu, który dostaje ogromne pieniądze na to, żaden nie zareagował z szybkością, o której możemy oczekiwać od władzy. Niech pani minister na ten temat nic nie mówi. Po prostu nie mówi.
No.
Niech zamilknie. Niech nie wchodzi z tym argumentem, bo wtedy musi odpowiedzieć na pytanie, czemu dalej można to w Polsce sprzedawać?
Albo niech podejmie realne kroki, dokładnie. Być może...
Tak.
Mhm, dokładnie.
Po prostu to jest, wie pani, moi drodzy słuchacze, bo to powie wam każdy psychiatra, każdy terapeuta. My jesteśmy tak zapchani, ja nie mam wolnych sobot i niedziel. Tylu ludzi przyjeżdża, codziennie dzwonią, nie radząc sobie, bo to nie chodzi tylko o to, żeby mówić, bo rodzice nie pracujecie ze swoimi dziećmi. Jest coś innego. Państwo polskie ma chronić swoje społeczeństwo, ma obserwować i błyskawicznie reagować. I to państwo jest niewydolne. Ono nie reaguje.
I tym smutnym komentarzem, czy też właściwie puentą, musimy skończyć naszą rozmowę, ale pięknie dziękuję panie profesorze za spotkanie. Profesor Mariusz Jędrzejko, pedagog specjalny i społeczny, socjolog, logoterapeuta z Akademii Piotrkowskiej, był gościem popołudniowego programu. Jak państwo słyszeli, terapeuta do spraw uzależnień, nie z takimi uzależnieniami pan profesor próbuje walczyć. Tym bardziej mi miło, że pan profesor znalazł czas i zgodził się na tę rozmowę. Dziękuję panie profesorze.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani.
Wszystkiego dobrego. 17, o już 56 na naszym zegarze, a to oznacza, że za 4 minuty serwis informacyjny na naszej antenie.